To już naprawdę last minute, żeby wziąć udział w tegorocznym festiwalu Open Stage. W studiu jeden z jego organizatorów i pomysłodawców, Jakub Szwed z Fundacji Sztukmistrze. Dobry wieczór, witaj.
Dobry wieczór. Organizatorów tak, ale pomysłodawców nie.
No to tak mam na myśli chyba bardziej twoją żonę. <laughs>
Tak, faktycznie pomysł narodził się w 2008 roku. Dzisiaj to jeszcze sobie liczyliśmy w głowie Joanny Reczek-Szwed, prezes Fundacji Sztukmistrze, a wtedy aktywnej działaczki uczelnianego samorządu studentów KUL-u właśnie.
Miała być z nami Joasia, ale niestety jej nie ma. Reprezentujesz godnie fundację.
Tak, Asia tak naprawdę spędza teraz w tym momencie czas przy komputerze, śledząc zgłoszenia, odpowiadając na maile z różnymi pytaniami, także dzieje się. No i tak jak wspomniałeś, już ostatnie chwile, żeby zgłosić się do największej w ogóle edycji Open Stage do tej pory, bo i dużo pieniędzy do wygrania i piękne miejsce, w którym będzie można wystąpić.
Będzie się działo, o tym wszystkim za chwilę powiemy, ale najpierw uściślimy, bo mówimy, że rzeczywiście to już te ostatnie minuty. Do kiedy konkretnie można wysyłać zgłoszenia?
Minuty jeszcze nie, ale do północy dnia jutrzejszego, czyli jakieś 25 godzin w tym momencie już zostały do końca zgłoszeń.
No to niedużo czasu, albo dużo i niedużo pewnie.
Niedużo, ale to są, z naszego doświadczenia, to są momenty, kiedy zgłasza się tak naprawdę czasami nawet najwięcej w ogóle prezentacji, najwięcej osób. I tak, wahają się.
Ludzie wahają się, tak, do ostatniego momentu.
I moim zdaniem to jest też troszeczkę takie, człowiek się boi, czy na pewno stać, w sensie, czy dam radę, czy to jest dla mnie. Odpowiedź zawsze jest tak, bo próbować warto. Wypełnienie formularza to są 3 minuty. Przesłuchania są w Lublinie na auli Stefana Kardynała Wyszyńskiego, tutaj na KUL-u, więc też niedaleko. Warto przyjść, spróbować.
One nie są publiczne, prawda?
Nie są publiczne, to też to nas odróżnia na przykład od Mam Talent. Nie ma takiego ogólnego oceniania wszystkich dookoła, tylko jest...
Świateł kamer, prawda, i jurorów, którzy mają bardziej lub mniej komentarze takie na poziomie.
Na pewno jest atmosfera pracy z profesjonalistami, bo nasi jurorzy to przede wszystkim specjaliści w swoich dziedzinach, a światła, kamery i zdjęcia no to już na finale.
Na finale. Tak czy inaczej, powiedziałeś o tym formularzu zgłoszeniowym, jego znajdziemy w internecie, na stronie internetowej.
Sztukmistrze.pl w zakładce wydarzenia Open Stage.
Zaglądamy właśnie na tę stronę, klikamy. Wszystko tutaj można odnaleźć. Jeśli chodzi o sam formularz zgłoszeniowy, co tam trzeba napisać?
Podstawowe informacje, imię, nazwisko, nazwa grupy, uczelnia, na której się studiuje i przypominam, że w tym roku nie tylko studenci z samego Lublina, ale z całego województwa lubelskiego są bardzo serdecznie zaproszeni do udziału w Open Stage. Jeżeli, drogi radiosłuchaczu bądź droga słuchaczko, jeżeli jesteście studentami Dowolnej uczelni wyższej w województwie lubelskim zapraszamy do wzięcia udziału.
Bez względu na kierunek studiów, na typ uczelni, czy to jest uczelnia publiczna, czy też prywatna, wszystko, każdy jest mile widziany.
Absolutnie. Tak, dowolna uczelnia wyższa i ważna informacja dla tych, którzy na przykład mają swój zespół muzyczny, są studentami, są liderami tego zespołu, ale no na przykład na bębnach gra ktoś z liceum, a na basie no już ktoś, kto jest po studiach. Nie ma problemu. Jeżeli to jest wasz projekt, zgłaszacie ten projekt jako waszą też pracę twórczą i absolutnie zapraszamy. Naprawdę, naprawdę warto.
Wracając jeszcze do samego formularza zgłoszeniowego, nie ma u was żadnego dema, które gdzieś tam trzeba wysłać i w ten sposób już się pokazać oceniającym?
Nie, nie. Nasze przesłuchania są przesłuchaniami na żywo. Chyba że z jakichś względów forma naszej prezentacji wymaga tego, aby przygotować logistycznie jakoś bardzo przestrzeń, nie wiem, tak jak w wypadku, dajmy na to, akrobatyki powietrznej, kiedy trzeba powiesić jakiś rekwizyt przy suficie, to faktycznie wtedy pozwalamy na to, żeby zgłosić się z jakimś wideo, ale staramy się, aby zdecydowana większość prezentacji to były prezentacje na żywo, dlatego że wtedy tak naprawdę najlepiej, najłatwiej jest ocenić.
Tak, ale mówiąc o demo, miałem na myśli, czy na podstawie tych zgłoszeń już jest prowadzona jakaś wstępna selekcja, czy też każdy, kto wyśle swoje zgłoszenie na te przesłuchania wstępne, będzie zakwalifikowany.
Absolutnie tak. Każdy, kto wypełni formularz zgłoszeniowy na naszej stronie internetowej, każdy, kto zgłosi się do Open Stage'a, będzie miał okazję pokazać swój talent naszemu jury.
I te przesłuchania wstępne już bardzo niedługo.
Tak, tak naprawdę w sobotę i w niedzielę, bo w piątek zamykamy zgłoszenia i od razu na gorąco sobota, niedziela pracujemy, wybieramy 10, 15, 20, zobaczymy finałowych prezentacji. Jakby ilość miejsc w finale nie jest ograniczona. Ograniczone jest miejsce w taki sposób, że staramy się wybierać prezentacje jak najbardziej wartościowe. Ale co nas bardzo zaskakuje, z roku na rok coraz więcej musimy robić miejsca w finale, bo coraz więcej osób.
Ciekawsze są te prezentacje.
Tak, i coraz bardziej różnorodne, coraz bardziej zaskakujące, a poziom jest naprawdę bardzo fajny, bardzo wysoki. I nawet nie dlatego, że mamy tutaj osoby, które mają nie wiadomo jak wielkie doświadczenie sceniczne, bo często tak naprawdę go nie mają, ale są tak wspaniałymi pasjonatami i pasjonatkami tego, co robią, że no ta ich energia i pasja faktycznie przenika przez scenę i publiczność.
Na ten moment ile jest już chętnych, ilu chętnych na tę edycję Open Stage?
Kilkadziesiąt.
Kilkadziesiąt, czyli na pewno będzie Sporo pracy miało jury już na tym etapie wstępnych przesłuchań.
Tak. Zdecydowanie tak, to będą dwa pełne dni przesłuchań i uwierzcie, naprawdę to jest trudna praca. Ja też często jestem jako przedstawiciel organizatorów, zresztą razem z Asią jesteśmy i pomagamy w wyborze. To jest niezwykle, niezwykle, niezwykle trudne, dlatego że poziom jest naprawdę bardzo wyrównany i, co podkreślam, przyjść do nas można ze wszystkim, nieważne czy jeździ się fajnie na desce, czy robi się slacklining, czyli chodzenie po taśmie, czy robi się akrobatykę, czy się śpiewa, czy tańczy, czy układa wiersze, czy recytuje, czy maluje.
I niekoniecznie solo, prawda?
I niekoniecznie solo.
Można grupowo jak najbardziej też się zgłaszać.
Można jak najbardziej zapraszamy w różnych konfiguracjach, konstelacjach, bo na przykład Open Stage też łączy artystyczne dusze. W poprzednich edycjach mieliśmy na przykład przykłady tego, że któregoś roku spotyka się beatboxer, który występuje solo i tancerz, który tańczy popping, locking i który też występuje solo. Oni się poznają i za rok przychodzą z duetem, który prawie że wygrywa ten w ogóle konkurs. Także bardzo lubimy formy kreatywne i podkreślamy też, że bardzo nam zależy na prezentacjach możliwie autorskich. Oczywiście fajne, osobiste wykonania już na przykład znanych utworów też bardzo chętnie przyjmujemy, ale jeżeli ktoś na przykład tworzy sam, pisze własne teksty, pisze własną muzę albo układa swoją choreografię, to jest to tym bardziej na plus.
Open Stage już wkrótce. Wielki finał 9 maja. Na to wydarzenie wszyscy z pewnością czekają. Powiedz, Jakubie, czy wśród tych zgłoszeń, które do tej pory napłynęły, jest już coś takiego, co wydaje się na etapie tego czytania zgłoszenia, że o, to jest coś zupełnie nowego, czego do tej pory nie było?
Wiesz co, czasami są takie zgłoszenia, o których my nie wiemy do końca, jak to na przykład będzie wyglądało. Ja dzisiaj dostałem taki telefon od jednej z osób, że chcą wystąpić w duecie muzyczno-tanecznym, ale nie takim standardowym. Miałby to być taniec akrobatyczny niejako, a i sama instrumentalistka, która miałaby akompaniować do tego, chce pracować na instrumencie smyczkowym z looperem. Więc na pewno będzie co oglądać, na pewno będzie czego posłuchać. I też jeszcze jedna bardzo, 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 bardzo ważna sprawa to to, że można wygrać 5000 złotych. Ja nie wiem, czy mówiłem. I to wcale...
Jeszcze nie, powiedziałeś tylko, że duże pieniądze.
W tym roku mamy wyjątkowo dużą pulę, bo właśnie 5000 złotych i
A pierwsza nagroda to?
pierwsza nagroda to na chwilę obecną 2000, ale tutaj jeszcze się zastanawiamy, jaki będzie dokładny podział tych nagród. Na pewno będzie nagroda publiczności, na pewno będzie nagroda główna przyznawana przez jury i na pewno będzie też nagroda dziennikarzy. Już drugi rok z rzędu organizujemy jury specjalne właśnie specjalistów mediowych, medialnych. A wydaje mi się, że jest jeszcze taka bonusowa czwarta nagroda, bo finał będzie się odbywał na sali operowej, głównej sali widowiskowej Centrum Spotkania Kultur.
Ja już tam byłem i to jest przestrzeń, która naprawdę robi wrażenie. I kiedy stajemy na scenie, która ma 30 metrów rozpiętości i patrzymy na publiczność, na której siedzi,
No, dla wielu osób sam występ w takim miejscu jest nagrodą.
ja bym się na pewno czuł wyróżniony, występując tam. Mam nadzieję, że zresztą niedługo uda nam się też w taki sposób tam pojawić. Także bardzo, bardzo zachęcam. To jest czwarta nagroda, jeszcze jest piąta nagroda, <laughs> też taka nieoficjalna.
Tak? Aha.
Poznaje się bardzo dużo innych młodych, kreatywnych osób. To po raz, z którymi można tworzyć, a po dwa, to jest szansa, żeby się pokazać. W 2012 roku, kiedy w naszym jury głównym zasiadał pan Mietek Jurecki, to zespół, który wygrał Open Stage, dostał od razu angaż na festiwal Solo Życia. Więc naprawdę jest to świetny moment, żeby zacząć swoją artystyczną karierę.
Patrząc z perspektywy na to, co działo się do tej pory na Open Stage'u w ciągu tych ostatnich 8 lat, odkąd festiwal istnieje, kogo udało wam się wydobyć, kogo odnaleźć? Czy śledzicie też w jakiś sposób losy tych ludzi, którzy są laureatami waszego konkursu?
Jak najbardziej staramy się. <clears throat> Na pewno to dużo zależy od tego, czy te osoby faktycznie kontynuują swoją karierę artystyczną, bo często widzimy wspaniałych wykonawców, wspaniałych artystów, dla których jest to niejako hobby, chociaż mają naprawdę to, co robią, jest na wysokim poziomie. Ale dajmy na to, ja sam osobiście współpracuję też artystycznie z jedną z laureatek, Agnieszką Ozon, która ma też swój Aga Ozon Band, bardzo ciekawy skład muzyczny. Z Agnieszką na przykład stworzyliśmy chyba jedyny w Polsce musical cyrkowy, w którym jest i muzyka na żywo w wykonaniu Agnieszki i jej zespołu i popisy sztuk mistrzowskie. Oprócz tego taki projekt jak chociażby UMI, to jest zespół muzyczny prowadzony przez takie bardzo sympatyczne małżeństwo, które właśnie w 2012 roku wygrało nasz konkurs jeszcze wtedy jako taka formacja IRISE. Jest dużo innych osób, które jakby gdzieś tam się pojawiają, czasami do nas się zgłaszają, czy moglibyśmy gdzieś, nie wiem, polecić, dokąd mogą pójść, gdzie mogą wystąpić. Także to się zdarza i bardzo często pojawiają się te osoby na Varieté Fundacji Sztukmistrza w Radiu Lublin, występując później.
Jeśli chodzi o znowu takie przekrojowe spojrzenie na Open Stage i to, co można zaobserwować podczas prezentacji, które zgłaszają osoby zapisujące się na festiwal, co można powiedzieć w ogóle o talentach studentów lubelskich?
Przede wszystkim cechuje ogromny profesjonalizm naszych uczestników, dlatego że widać, że są to osoby, które spędzają dużo czasu na szlifowaniu swoich umiejętności, nieważne czy to jest śpiew, czy to jest taniec, czy to jest sztukmistrzostwo szeroko pojęte.
To po pierwsze. Po drugie,
Czyli pasjonaci, którzy oddają się tej dziedzinie życia.
tak, pasjonaci często też z bardzo dobrym warsztatem oczywiście tego, co robią. No i właśnie ta druga rzecz to jest ta pasja i to, że widać, że dla tych osób to jest coś więcej niż tylko chwilowa zajawka, czasami coś więcej niż hobby. Czasami jest to coś, co daje im prawdziwe oderwanie od tej codziennej rzeczywistości i w czym się naprawdę realizują, a przychodząc na studia czasami troszeczkę albo o tym zapominają, albo po prostu nie wiedzą, że mogą dalej to robić i to w niczym nie przeszkadza. Można być i muzykiem, i księgowym, przecież nie jest żadnym problemem.
Mamy nadzieję, że tegoroczny Open Stage odkryje mnóstwo nowych talentów na naszej lubelskiej studenckiej scenie artystycznej. Jeszcze raz przypominamy, że zgłoszenia do jutra, do północy, czyli jeszcze 24 godziny 35 minut, jeśli dobrze policzyłem.
Chyba tak.
Tak, Jakub kiwa głową, patrząc na zegar.
<laughs>
Rzeczywiście właśnie tyle czasu pozostało wam do tego, żeby wejść na stronę www.sztukmistrze.pl i tam wypełnić stosowny formularz, zgłaszając w ten sposób chęć swojego uczestnictwa właśnie w tegorocznej ósmej już edycji konkursu Open Stage. Jeśli natomiast ktoś z was nie czuje się jeszcze na sile, żeby wystąpić, to oczywiście zapraszamy do tego, żeby podziwiał tych, którzy będą prezentować swoje umiejętności. Tak jak już powiedzieliśmy, wielki finał 9 maja, sala Centrum Spotkania Kultur w Lublinie, więc wyjątkowa też okazja, żeby zobaczyć i Centrum Spotkania Kultur i znaleźć się w tym wyjątkowym miejscu. Zapraszamy jeszcze raz zarówno do uczestnictwa czynnego, jak i biernego w odbiorze. Jakub Szwed był gościem dzisiejszego Wiecznego Studenta. Bardzo Ci dziękuję.
Dzięki bardzo, dobranoc.